Dobry, dzień dobry, witamy w nowej serii Mobilny Off-Grid. Dzisiaj kaweczkę pije z nami pan Remigiusz. Czy inaczej, dzisiaj kaweczkę ja piję <laughs> z panem Remigiuszem, tak? Dziękuję za kawkę, dziękuję bardzo. Mamy taki sprzęcik, przed chwilą odebrałem. Także póki mam chwilę wolną, to sobie nagram. Dzisiaj wjeżdża na nasze rejony testowe przetwornica kolejna, dwieście trzydzieści woltów. Zaraz się do niej dostaniemy. czterdzieści osiem woltów. Cholipka, to ja ją muszę do mojego magazynu podpiąć. Ja myślałem, że ona jest na dwanaście albo dwadzieścia cztery. Ale jest lekka, jest lekka. Przetwornica w zestawie. Tak samo przewód w zestawie sieciowy. Dodatkowo mamy takie ładne krokodylki. Idealne akurat, żeby się do mojego pakietu złapać. Klemy do akumulatora. Fajnie, fajnie, że to jest. Nie ma bezpiecznika żadnego, ale mamy jeszcze, wiesz, do skręcania tutaj, tak? Zobaczmy sobie w instrukcji szybko. W instrukcji nic ciekawego nie ma. Nie mam pojęcia, jaki to jest model. Tu nigdzie nie pisze, jaki to jest model. Tylko siła kontynuła, powiedzmy pik, w piku pięć i pół kilowata, ciągiem dwa i pół kilowata, dwa tysiące trzysta. Ale nie pisze, jaki tu jest model, totalnie nigdzie. Waży, no nie wiem, kilogram. A tutaj <clears throat> mamy podane te modele H K S sześć tysięcy, pięć tysięcy. Załóżmy, że to jest K S pięć tysięcy, pięć tysięcy pięćset watów. Tu piszę, załóżmy, że to jest pięć tysięcy. To mamy przy czterdziestu ośmiu woltach sto trzydzieści cztery ampery. Tyle teoretycznie powinna brać. Wiesz co, ja Ci ją porównam od razu do tego Vevora, bo mam tego Vevora, leży sobie. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt gram, tak? Tyle waży ta przetwornica. A teraz położymy sobie tego Vevora. cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy waży ten. Z tym, że ten jest na dwanaście woltów, tak? Czyli musi więcej znosić. Ten jest na czterdzieści osiem woltów, czyli mniej znosi, lepiej sobie będzie radził przez to, że ma takie wysokie napięcie.
No ale różnica jest. Różnica jest i to aluminium, czuć, że to jest takie gówniane aluminium. W tym, no, jest grube, jest grube, czuć w dotyku, że jest lepsze w dotyku, porządniejsze po prostu. Waga wagą, ale w dotyku, wiesz? To już czuć, że tutaj coś jest. Tutaj taka zabawka raczej. Jeszcze może Zollstock znajdę i zaraz sobie sprawdzimy wymiary tego. trzydzieści dwa centymetry na piętnaście centymetrów na powiedzmy dziesięć, powiedzmy dziesięć, dziewięć i pół to. Dobra, bierzemy sobie tak, to potrzebujemy i potrzebujemy to. Idziemy ją sprawdzić. Jeśli producent dał przewody cienkie jak wykałaczki, to nawet przy tych czterdziestu ośmiu woltach ojojoj, ojojoj. Jesteśmy zapięci do pierwszego wejścia. Tu mamy nasz przedłużacz, zaraz mu damy jakieś obciążenie. Tutaj oczywiście moi patroni. Witam nowych patronów. Panowie, właśnie jestem na etapie grawerowania drugiej nowej tabliczki z wami. Także dziękuję za wsparcie, dziękuję bardzo. I oczywiście witam nowych patronów. Przetwornica zapięta, gotowa do uruchomienia. Uruchommy ją i spróbujmy, czy będzie wszystko ok. O, dobra, połowa za nami, połowa sukcesu. Mamy nasz mierniczek zapięty do wyjścia z przetwornicy. Teraz się tak ustawimy. Zobacz, nie ma źle. Nie ma źle, w sensie takim, z jakimś dziwnym załamaniem, ale jest, jest ta sinusoida fajna. Uruchamiamy tysiąc trzysta. O, od razu, od razu po uruchomieniu uruchamia się wentylator w niej. Tu coś źle pokazuje, bo ja wiem, że ten grzejnik jest tysiąc trzysta, a tu nam pokazuje, że pobiera tysiąc siedemdziesiąt, czyli zaniża. No ale dobra, dobra. Tak powinno stać. O. Ale działa, pracuje. Dorzucimy sobie teraz jeszcze toster, jeden kilowat. Zobacz, jak się wyciąga. Widzisz tą krzywą, co się z nią dzieje? Znowu patrz, jaka się robi gruba, dziwna. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
Ten kilowat trzysta chodził sobie z trzy minuty teraz. Sprawdzimy pod termowizją, co się dzieje z tą przetwornicą. czterdzieści stopni nasze przewody cieniutkie. Ej, no nie ma źle. tysiąc sto dwadzieścia watów teraz pobiera. Tu się MOSFETy grzeją. Nie ma wcale źle. Mam wrażenie, że chodzi z duszą na ramieniu, ale nie ma źle. Nie ma źle. tysiąc sto, tak? To dołóżmy jej jeszcze osiemset. Poszło. Teraz pobiera... A, dobra. W porządku. Wszystko wiadomo. Już Ci pokazuję. Ten toster i grzejnik zawsze biorą powyżej dwóch tysięcy. Natomiast tutaj mamy tysiąc sześćset. Już ją przydusiło. Mamy mierniczek. Wyzerujemy. Wyzerowany. trzydzieści sześć amper. I teraz trzydzieści sześć amper razy czterdzieści osiem voltów to jest tysiąc siedemset dwadzieścia osiem watów. Tyle teraz pobierała. tysiąc sześćset parę pokazywała. Natomiast jej obciążenie to było ponad dwa tysiące. Więcej nie była w stanie dać. Mój B M S jest tu akurat dwieście amper, także on spokojnie to da. W tym przypadku, w tym teście nie ograniczał mnie wcale, powiedzmy B M S, ale czekaj, jeszcze my dołożymy jedno urządzenie. Toster pracuje, tysiąc trzysta, dorzucimy jeszcze czajnik tysiąc siedemset w takim razie. Zobaczmy tutaj, co się dzieje. Czajnik nie wystartował z jakiegoś powodu. sto stopni. Teraz kliknął. Zobacz, jak rozciąga. Jak rozciąga nam ten. A tu? O, dwa tysiące czterysta. No to dobra, no to daje radę więcej. Czajnik ją zmusił do większej pracy. Zobaczmy sobie pod termowizją. Zobaczymy teraz pod termowizją, co się dzieje. Kable się palą, to tam w porządku, mogą. dziewięćdziesiąt stopni w środku, no to już jest tyle. O, nawet ponad dziewięćdziesiąt. A leci dwa tysiące trzysta. Dobra, trzeba hamować. Przekroczyliśmy, pardon. Jeszcze sześćdziesiąt amper. sześćdziesiąt amper pobieramy, ale to już jest koniec tej przetwornicy.
dziewięćdziesiąt parę stopni w środku, to już jest zdecydowany koniec. Myślę, że jakbym ją tak na dłużej zostawił, to faktycznie ta gaśnica by była potrzebna. No tak siedzę, piję kawkę sobie właśnie i tak się zastanawiam, czy podłączyć jej trzy urządzenia, żebyśmy wyciągnęli z niej te trzy kilowatogodziny, ale boję się, że ją spalę, wiesz. Dała nam dwa tysiące trzysta, w porządku. Ten czajnik ją zmusił, żeby mocniej chodziła, ale boję się ją przeciążać. Boję się, że się spali, a to nie jest moje, ja ją dostałem. Jak ją spalę, to będę musiał ją odkupić. A dawaj, dawaj. Dla potomstwa my musimy robić takie badania. Miernik odpięty. Musiałem miejsce zwolnić. Poszedł grzejnik. Teraz pójdzie czajnik. sto stopni. Teoretycznie poszedł. I do tego toster. dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt. Koniec. Dobra, ale nic nie wybuchło, nic się nie stało. dwa tysiące sześćset widziałeś, to był jej szczyt. No i już mamy alarm, że jest przeciążona. Ciekawe, czy przeciążona, że przeciążona, czy przegrzana. No bo sto stopni, nie? No to resecik. Uruchamia się wentylator od razu. Dobra, niech się schłodzi. Aha, nie, grzejnika nie wyłączyłem. Tak jak widziałeś, dwa tysiące sześćset dała, sto stopni. No tu przewody gorące. sto stopni w środku już mieliśmy. Do pięciu tysięcy na pewno nie dojedziesz nigdy w życiu. Tylko i wyłącznie dała nam dwa tysiące sześćset. Tylko i wyłącznie dlatego, że z czterdziestu ośmiu przechodziła. Ma dużo łatwiej niż dwunastka. Ale te dwa tysiące sześćset to już było... To już było, nie, kategorycznie za dużo. dwa kilowatogodziny to jest jej szczyt. tysiąc osiemset według mnie to jest jej szczyt. I tak fajnie, i tak fajnie na tą wagę. Nie wiem, ile ona kosztuje, zaraz zobaczę, ile ona kosztuje. Ale i tak fajnie, że dała dwa kilowatogodziny, wiesz? Jeżeli chcesz taką przetwornicę kupić tej firmy, tylko dwunastkę albo dwadzieścia cztery wolty, to nawet nie wiesz. To już wiem, że nie ma sensu jej brać. W dotyku gówniana, wagowo gówniana. Szkoda, że nie ma pilocika. Zaraz zobaczymy sobie miernikiem jeszcze, jakie ona ma straty na swoją pracę, tak? Czyli jak jest tylko podpięta, ile amper bierze. Zresetujemy mierniczek, wyzerujemy. Pięknie. Pół ampera, czyli dwadzieścia watów. Ale pracują wentylatory, tak? Poczekaj, wyłączę ją. zero zero trzy pobiera, zero zero jeden.
No dalej piętnaście osiemnaście watów powiedzmy bierze o na taką pracę swoją. Yy, kurde, nie wiem jak, w jakiej cenie jest ta przetwornica, nie wiem jak ją ocenić teraz, bo przyznam się, nie odrobiłem zadania domowego, nie spojrzałem w internet za nią, ale do trzystu złotych, powiedzmy do trzystu złotych, że kosztuje ta przetwornica, to ode mnie cztery kawki na dziesięć, cztery na dziesięć. Niby dała te dwa pięćset, gdzie to jest? dwa trzysta. O, no to nawet dała, bo dała dwa sześćset. Niby dała tą wartość, ale to już była tragedia i nie ma opcji. Nie ma opcji, żebyś dłużej ją używał na tych dwóch kilowatach. Zrobiłeś angielski? Super, synek. Tu teraz nagrywam, wiesz? Test przetwornicy. Powiedz siema, widzowie.
Siema.
Siema, widzowie.
Siema, widzowie.
<laughs> Kocham was. <laughs>
A po co ci jest ta gaśnica?
Jaka gaśnica? Bo ten sprzęt taki był niepewny, wiesz, synek? Tak nie byłem pewny, czy nie będę jej potrzebować.
Hej.
Jakby się paliło, to bym cię wołał spokojnie. Takiej imprezy byś nie ominął. No i co ja tu mówiłem? Trzeba ją pobłogosławić. Amen, o! Dobra, wytnę to. Tak więc cztery kawki na dziesięć ode mnie dostaje. Dała tyle, powiedzmy, ile ma tutaj namalowane. Yy, tragicznie sobie poradziła, powiedzmy. Widać było, że to już jest jej maksymalna wydajność, że ledwo zipie przetwornica, ale do dwóch kilowatów, jeżeli jest tania, powiedzmy tam za dwieście złotych czy coś, i potrzebujesz do dwóch kilowatów przetwornicę z czterdziestu ośmiu, no to bym ją wziął. To bym ją wziął jeszcze, gdzieś tam posłuży, pobawi się. W stand-by'u pobiera powiedzmy piętnaście osiemnaście watów, tylko na swoją pracę. Nie mam pojęcia, nie zwróciłem uwagi, ile pobiera na przerobienie tej energii, tak? Działać działa, nie podpaliła się, na szczęście gaśnicy nie potrzebowałem. Yy, czy bym ja taką kupił? Teraz ją mam w ręce, dotknąłem jej. Nie, nie kupiłbym. Tak więc, podsumowanko. Jeżeli potrzebujesz tanią przetwornicę, powiedzmy do trzystu złotych, dwieście pięćdziesiąt, to jeszcze bym ją wziął, ale tanio, gdzieś na budowę, gdzieś okazyjnie ruszyć, wykorzystać do momentu, do którego się nie spali. Jeżeli potrzebujesz przetwornicę mądrzejszą, której chcesz jednak dłużej używać, którą gdzieś na stałe zamontujesz i będzie pracować, w życiu bym się nie zastanawiał, nie brałbym na pewno tej. Pierwsze odczucie, wiesz, jak coś kupisz w internecie, to masz po wypakowaniu, po dotknięciu, masz ten pierwsze odczucie. Albo to jest fajne, albo to jest średnie, albo to jest gówniane. Tutaj moje odczucie już po dotknięciu Typowy sprzęt z AliExpress, typowy taki chiński sprzęt. Takie same odczucie negatywne mam do Volta. Różne sprzęty z Volta, które miałem w przeszłości, właśnie takie same odczucie mi dawały. Dlatego ja osobiście jestem akurat do Volta tak sceptycznie nastawiony, bo no wiem, że dużo sprzęt mają tandetnych. Volt, Manta i te inne dziwne firmy. cztery na dziesięć dała tyle, ile powiedzmy powinna dać. Teoretycznie się powinna obronić nawet na sześć gwiazdek, natomiast no nie, no nie. Tyle z mojej strony. No i co? I zapraszam do następnego testu. No i dobra mistrzu, myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Natomiast w opisie filmu dałem link, w którym możesz postawić mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć, powiedzmy, w formie takiej właśnie wirtualnej kawy. Dzięki czemu w każdym przyszłym odcinku właśnie mogę każdemu z osobna za taką kawkę podziękować i mogę tak rozpocząć, powiedzmy, kolejne wideo. Dodatkowo, powiedzmy, każdą wpłatę powyżej trzydziestu złotych, każde takie wsparcie postanowiłem umieszczać tutaj na magazynie energii. Przy pomocy grawelki laserowej na stałe nakładam każdego takiego wspierającego, tak? W ramach takiej, powiedzmy, wdzięczności.